Hej, z tej strony Emil, witam was na moim kanale EmStarcraft. Dzisiaj mam dla was kolejny mecz. <laughs> Kolejny mecz, ten Protoss kontra Teran. Protoss InflowMini, Teran Zeus. I tutaj widzę mała rozmowa, że panowie grali niby random, że jeden niby jest Zergiem, drugi nie, udają. Takie małe pogaduszki. Mapa to oczywiście Lost Temple. Zespanowali się na godzinie dziewiątej, godzinie trzeciej, jakby się tak trochę przechylić, to byłoby tak idealnie. Tutaj sobie troszeczkę pogadają panowie i to już będzie moja czwarta gra. Mam nadzieję, że wam się podoba, że oglądacie to z chęcią. Jeżeli macie jakieś... Yy, yy, zaraz, chwilę, moment, jak on to zrobił, już to miał jedenaście dziesięć. Chwila, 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 ja to muszę cofnąć, bo coś mi tu, coś, coś, coś mi tu nie pasuje. Chwila, jeszcze raz. Hej, z tej strony Emil, witam was na moim kanale. Mam dzisiaj dla was kolejny mecz, tym razem to jest Protoss kontra Teran. Teran niebieski Zeus, Zeus i ja czerwony Protoss to jest InflowMini. Domyślam się, że Inflow to nazwa mm, klanu, więc będę na niego mówił tylko Mini. Mapa to oczywiście Lost Temple, Zaginiona Świątynia. Bardzo mapa, którą ja osobiście bardzo lubię. Dosyć ciekawa. Panowie są na godzinie trzeciej i dziewiątej, dosyć więc daleko od siebie, chyba maksymalna odległość jaka może być. I tutaj przy dziewiątce mamy oczywiście pylon, jest zbudowany, idealny moment. Dzięki temu będzie można budować cały czas proby bez przerwy, bo to się zbuduje i nie będzie nic zablokowane i kolejnych próba można robić. Zeus zaczyna od tego, że blokuje rampę. Coraz lepsi teranie nie blokują już ramp. Blokują rampy tylko przeciwko z... przeciwko zergom, a to dla... chociaż na tej mapie w tym miejscu można jak najbardziej to zrobić, bo ciężko jest tutaj cokolwiek zrobić, żeby spróbować zniszczyć. W tym miejscu łatwiej jest jakoś ustawić się, wziąć obserwera i stalkerami zniszczyć ten supply depot, który najprawdopodobniej tu będzie. <clears throat> No, tak jak tutaj teraz. Będzie próba blokady rampy, dosyć standardowo. Mamy gateway, na razie bez gazu, ani jeden pan, ani drugi nie chcą. Tu oczywiście coś bardzo normalnego. Wiecie co, ja chyba nie mam dźwięku.
Hej, cześć, witam Was Emil z kanału EmStarcraft. Mam dla Was dzisiaj kolejny meczyk, tym razem jest to Teran kontra Protoss na mapie Lost Temple. Tutaj w, na godzinie dziewiątej jest Protoss, InflowMini. Domyślam się, że Inflow to nazwa klanu, niestety nie wiem, jeżeli ktoś wie, to proszę mi powiedzieć, tylko niech nie mówi, że jestem głupi, że tego nie wiem, więc do tego pana będę mówił Mini. Na godzinie trzeciej mamy niebieskiego Terana, Zeus, Zeus, jakby to było po angielsku. Tutaj sobie panowie coś grają, że jeden był niby random, nie wiem, tego nie sprawdziłem. Mapa to oczywiście Lost Temple. Panowie są na przeciwległych końcach, więc to jest najdłuższy rush dystans, jaki w tym momencie może być. Trzeba kawał drogi przejść, więc raczej będą czuć się bezpieczni. Pylon oczywiście na dziewiątce, tak jak się powinno go robić. Kiedy się skończy robić pylon, skończy się robić ten probe i kolejny zacznie się robić, czyli dziewiątka. Idealny moment, żeby zrobić, postawić tego swojego pierwszego pa-, pierwszy pylon. Tutaj Zeus zaczyna od blokady rampy. Niektórzy teranie, szczególnie ci z wyższej rangi, lepsi dochodzą do wniosku, że jednak nie będą blokować rampy. Dlaczego? Ano dlatego, że łatwo jest ją na przykład zniszczyć. Zniszczyć stalkerami. Podchodzimy tutaj stalkerami, stajemy tutaj, dajemy obserwera, bum, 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 bum. Supply depot znika, jesteśmy trochę przyblokowani. Jeżeli chcemy wyjść, na przykład jest sentry, sentry daje pole siłowe i już po zabawie. Oczywiście tutaj Protoss w tym momencie atakuje proba, bardzo standardowa rzecz, wszyscy tak zawsze robią, tak przynajmniej powinni robić, dlatego żeby po prostu zmusić dodatkowego robotnika, żeby zszedł z linii, żeby nie z linii minerałów i nie zdobywał nic. I tutaj niestety S C V się już schowało. Czas, jeżeli się ma szczęście i Teran się za, troszeczkę jest za późno, zorientuje się, co się dzieje, można zniszczyć tego, yy, te jedno S C V i to naprawdę dużo, dużo daje. I tutaj oczywiście, o, i zaraz będziemy mieli zablokowany. I w tym momencie, widzicie, tak jak mówiłem, to jest dosyć dobre, bo zniszczenie już yy, na przykład yy, baraku nie da się wykonać, prawda? Barak się nie da bardzo łatwo zniszczyć stalkerami, można tu ustawić marinesów i zestrzelić ich po prostu. I tutaj biedny, biedny, biedny problem został zablokowany, zostanie tam zapewne na święta, chyba że ktoś go, ten, ten marine chce go zjeść. W sumie czy ja wiem, czy da się zjeść, proba dało, proby nie bardzo, jakiegoś ten workera zwykłego zergów dałoby się, ale tego to nie. No to przerobią je na, na pierśniki, nie wiem.
Tutaj dosyć standardowo był gateway, jest Cybernetic Core, jest Warp Gate Technology, więc to jest oczywiście ca-, jeden i drugi pan otwiera standardowo. Tutaj Probe doszedł do wniosku, że w ostatniej chwili przyblokuje gaz, ukradnie. Czy się to opłaca? No czasami tak, dzięki temu Marine będzie później mógł dać tych Marauders, Marauderów, jak ja na nich mówię, tutaj panowie, Marauders, oni trochę gazu kosztują, więc trochę to przyblokuje. I to oczywiście jakieś rozmowy. Co kto, czego nie lubi, a dlaczego, że nie lubi, jak są dwa starporty, dlatego przyblokował gaz, no bo bez gazu starport nie pociągnie i mamy bardzo wczesny expand, co nie jest standardem, ale dosyć ciekawie rozegrane. Tutaj ten zelot miał sprawdzić, co się dzieje i trzeba jednak tutaj uważać, ponieważ gdyby zrobić rzut kolosem w tym miejscu, ten kolos, z, jak ma, po, e, ma powiększony zasięg, może spokojnie linie wydobywcze nękać, a jak coś zbliżają się latające jednostki, może go po prostu bardzo szybko uciec z nim. Tutaj o, będzie bunkier, bunkier zawsze dobra rzecz. Teraz y, Mini próbuje zniszczyć te S C V, ale nie wyszło, nie S C V, próbował, nie Marinesa próbował, teraz S C V. Bunkier zawsze dobra, że zawsze dobrze jest postawić, bo jakby nie patrzeć, może go ze-, potem zesłomować, zezłomować i pieniądze wracają do ciebie, minerału, więc to jest dosyć łatwe miejsce żeby do obronienia tego naturalnego ekspandu. Mini tak samo też już robi jej swój ekspand. <laughs> To oczywiście jakieś gadki. Czasami takie rozmowy są nawet ciekawe na tej zasadzie, że panowie się próbują zagadać. Powiem szczerze, że ja też kiedyś wpadłem na to, że gadałem, gadałem, no i lipa, nie udało się. Aha, no czyli chodziło o to, żeby chciał, Mini chciał zobaczyć, czy ten ekspand będzie, czy nie będzie. To po prostu tak yy, udaje. To oczywiście jakieś rozmowy, myślę, że panowie się znają i lubią. No w tym momencie mamy armię, jeżeli chodzi o armię, to jest dosyć mała. Zobaczmy produkcję, o co idzie. Nic ciekawego, baraki, robotic facility. Czyli co mam? Gateway, gateway. Dwa gateway, robotic facility. Czyli na razie standardowo nic takiego ponad standard w momencie nie ma. Tylko no może ten drugi bunkier to jest trochę, chce być bardziej bezpieczny. No to jak chcę, to niech ma. Co mam? Trzy, cztery baraki z Tech Lab. No to będzie szedł według mnie Marauder Heavy, czyli dużo Marauderów będzie. Zobaczmy w tym momencie, jak, jak mamy dochód. No, trzeba przyznać, że dochód dla, dla Zeusa jest dosyć dobry. W sumie, no już nie dwa razy, ale dziewięćset na tysiąc sto to jest naprawdę duża różnica. Mógł, może to robić dzięki oczywiście mułom, tym o tym panom, one są bardzo przydatne.
Zwykle tak jest, że na początku gry Teranie mają po prostu lepszy dochód. W tym momencie widzę, będziemy mieli jakiegoś małego, małego pusha. No i oczywiście, <laughs> że niby pan idzie w Marine, że Zeus niby idzie w Marine, spróbuje udawać. Czasami, czasami się to uda. Powiem szczerze, macie tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt procent szans. I oczywiście jest pierwszy obserwer, więc te gadki już nic nie mają żadnego znaczenia, bo obserwer sprawdzi, dowie się dokładnie, o co chodzi. Tutaj armia jest dosyć taka, no, są dwa centry, one się bardzo przydadzą, jeżeli potrzeba, kiedy trzeba będzie podzielić armię. Teran był w bezpośrednim starciu, mogą mieć problem, ale o, proszę, właśnie, przyszedł Immortal. Immortal jest idealną odpowiedzią yy, na Maruderów, Marauders. Tym, po prostu to jest jednostka z armor. O i słuchajcie, i o to chodziło, podzielenie armii, dzielimy to na pół i w tym momencie, no po prostu Teran dostał totalnie jak się tylko da. Chodziło o to, żeby po prostu Marauders, Marauders nie dostali się do Stalkerów, po prostu oni no, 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 niszczą ich niemiłosiernie. Lepiej, żeby, żeby dostały zeoloty. A dlaczego? No dlatego, że jak sami widzicie, przeciwko... Proszę! Ja już jestem z powrotem, coś tutaj mi wypadło, musiałem jedną rzecz zrobić. I jak już mówiłem, Marauders są o wiele groźniejsze przeciwko Stalkerom. Dlaczego? Ano dlatego, że mają... No to są oczywiście Stalkery. Dlatego, że mają przeciwko zbrojonym armor jednostkom damage dwadzieścia, nie dziesięć, więc to jest naprawdę duża różnica. Czyli ten pan dostaje tylko... Ten dostaje dziesięć uszkodzeń, ten dostaje dwadzieścia, więc naprawdę to jest duża różnica na przykład. Ale Immortal to już jest fajna jednostka, naprawdę yy, ją lubię. Ona dostaje tylko od takich jednostek cięższych typu Marauder dostaje tylko dziesięć uszkodzeń, a sama zadaje pięćdziesiąt, więc uwierzcie mi, to jest naprawdę, że tutaj w tym momencie mały błąd, bo sam się zablokował, yy, zablokował mini i to mogło się dla niego źle skończyć. W tym momencie musi uciekać trochę. No i zastanawia się, czy to się uda, czy to się nie uda. No, Zeus ma Conclusive Shelf, co zwalniają jednostki. No w tym momencie dobra, to wyjdzie, że on wygrał niby tą walkę, ale zobaczmy, jaki jest strat jednostek. No, nawet bardzo ładne dla niego, więc tak niepotrzebnie się wahał w tej i z powrotem, w tej i z powrotem. Jak coś powinien już uciec, nie opłaciła mu się ta walka, zostanie tej, tej walki do końca. I w tym momencie Mini jest do przodu. Ale tu musimy zobaczyć następną rzecz, bardzo ciekawą. Zaraz będzie Zeus zdobędzie złoto, a zdobycie złota jest bardzo ważne w tej grze. Mamy złoto, mamy więcej minerałów, ale że Mini jest równie dobrym zawodnikiem. Obaj panowie są oczywiście z Ligi Diamentowej, z tego co zauważyłem, nie wiem jakie miejsca, ale jeżeli się nie mylę, jeden i drugi to diament. Zeus, Mini też też do wniosku, że zdobędzie złoto, będzie trochę w plecy z nim, jeżeli będzie miał je troszeczkę później, bo Zeus zaczął już budować tutaj swój command center. To jest z nim fajne w command center, oczywiście teraz już może podnieść, przelecieć i już jest, tu trzeba niestety poczekać chwilę.
I będziemy mieli kolejny, kolejne baraki, zobaczmy produkcję i będziemy mieli z, z, będziemy mieli charge'a. Bardzo ważna, e, ważny ten, ważna rzecz dla zelotów, będą mogły szybciej podbiec, będą mogły szybciej podbiec do tych, yy, do tych yy, maruderów, którzy i tak mają Conclusive Shell, co bardzo spowalnia jednostki atakujące. No i to jest, na, i oczywiście jest High Templar, czyli bardzo dobra rzecz, jeżeli oni rzucą ten Psionic Storm na całą taką kupę, yy, całego takiego pulpeta, jak ja to nazywam, pulpet śmierci, bo pulpet śmierci to jest dla mnie po prostu yy, Marines, Marauders i Medivac, gdzie będziemy mieli za sekundę. Tutaj jest rzut. Jak to idzie i nie ma się naprawdę dobrej obrony, to się szybko ginie. Jeżeli nie ma właśnie czegoś, czegoś w, ty, w typie yy, High Templars. I w, patrzcie, tych, ta trójka zginie, nie zabijając nikogo. No teraz doszedłem do wniosku, że to jest zbyt dużo. Narobiliśmy lekkich szkód, chodu dajemy, uciekamy. W sumie to, czy on coś zniszczył, nawet nie przypatrzyłem się dokładnie. No ale troszeczkę się wyrównało, ciut. Coś musiał y, zniszczyć, bo trochę tutaj Units Loss pokazuje, że zwiększyło się mini, trochę szkód narobił. No zawsze dobrze jest, jak się ma medivaki, to zawsze taki podlecenie, podlecenie, tak wpadka w jedno miejsce, rozwalamy, uciekamy, chod, nie tracąc samemu nic. Bardzo mądra wieżyczka w tym miejscu. Dlaczego? Dlatego, że tutaj już obserwer y, Terana